Ile atomów wodoru jest zawartych w zero przecinek zero trzy kilomola kwasu difosforowego pięć, czyli H cztery P dwa O siedem? zero przecinek zero trzy kilomola, jeden kilometr. Przypominam, jest tysiąc metrów. jeden kilogram to tysiąc gram, a jeden kilomol to tysiąc moli. Skoro jeden kilomol to tysiąc moli, to zero przecinek zero trzy kilomola to będzie ile moli? Czyli mamy zero przecinek zero trzy razy tysiąc, czyli przesuwamy przecinek raz, dwa, trzy, czyli mamy trzydzieści moli H cztery P dwa O siedem. I teraz tak, rozpisujemy tą cząsteczkę. Ile atomów wodoru? W jednym takim molu H cztery P dwa O siedem mamy, zauważ, cztery atomy wodoru, czyli cztery mole wodoru. Dodatkowo rozpiszę też fosfor. Dwa atomy fosforu, dwa mole i siedem moli tlenu. Natomiast tutaj mamy trzydzieści moli. Czyli skoro w jednym molu mieliśmy cztery mole wodoru, to w trzydziestu molach będziemy mieć trzydziestokrotnie więcej, tak? Czyli trzydzieści razy cztery. trzydzieści, sześćdziesiąt, sto dwadzieścia moli atomów wodoru. No i teraz pytanie, ile to jest? Pamiętaj, jeden mol, sześć zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej atomów w tym przypadku. Ale tutaj mamy teraz sto dwadzieścia moli. Mamy x. Jeżeli rozwiązywałeś, rozwiązywałeś ze mną już ileś zadań, to pewnie wiesz, że po prostu liczymy sto dwadzieścia razy sześć zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej. Natomiast ja to oczywiście policzę dla Ciebie tak dosyć szczegółowo. sto dwadzieścia, czyli bierzemy te po bokach x, jakby x patrzył w tym kierunku. Mamy x sto dwadzieścia moli razy sześć zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej atomów przez jeden mol sto dwadzieścia razy sześć, zero, dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej. sto dwadzieścia razy sześć, no to będzie około siedemset dwadzieścia. I to jest dokładnie siedemset dwadzieścia dwa przecinek cztery razy dziesięć do dwudziestej trzeciej atomów. I teraz jak przesuniemy o dwa, to będzie siedem, dwa, dwa, cztery razy dziesięć do dwudziestej piątej atomów. Po prostu najłatwiej po prostu jest przesunąć, żeby tutaj była jedna cyfra przed przecinkiem i kilka cyfr po przecinku. Odpowiedź jest następująca. Ile mamy atomów wodoru?